Zjechała z drogi kilkumetrowej skarpy, a następnie wylądowała w potoku. Tę chwilę strachu przeżyła mieszkanka powiatu tarnowskiego, podróżująca wraz z córką Oplem Zafirą w miejscowości Słona.
Nie zapanowała nad swoim samochodem i zjechała z drogi. Na tyle nieszczęśliwie, że wzdłuż drogi biegła rzeczka i była dość wysoka skarpa. Samochód tej kobiety wpadł do tej rzeczki, skutecznie tamując przepływ wody. Tutaj było duże niebezpieczeństwo, że dojdzie do skażenia środowiska i strażacy, którzy byli na miejscu, podjęli decyzję o wyciąganiu tego pojazdu z tego potoku i stawieniu na drodze.
Utrudnienia w tym miejscu trwały dwie godziny. Zarówno kierowcy, kobiecie, jak i jej dwunastoletniej córce nic się nie stało. Kierowca za spowodowanie zagrożenia w ruchu drogowym został ukarany mandatem karnym.
Do pięciu lat więzienia tyle grozi dwudziestosiedmiolatce i jej czterdziestoczteroletniemu znajomemu z Kielc, którzy w Tarnowie i Busku-Zdroju kradli ze sklepów drobne narzędzia i słodycze warte kilka tysięcy złotych.
Dokonywali kradzieży w sklepach wielkopowierzchniowych. Zabierali czekolady, słodkości, ale również i akumulatory do urządzeń elektronicznych.
Sprawcy zostali zatrzymani przez dzielnicowych z komisariatu Tarnów Centrum. Podczas przesłuchania przyznali się do winy.
Zarówno pani, jak i pan opuścili nasz teren, natomiast policjanci w tym momencie poszukują ewentualnie osób poszkodowanych, pokrzywdzonych, przeszukując, sprawdzając wszystkie sklepy wielkopowierzchniowe w okolicach Tarnowa, garnizonu tarnowskiego, jak również i powiatu województwa świętokrzyskiego, powiatów tam blisko naszej granicy oraz województwa podkarpackiego.
Policjanci zabezpieczyli skradziony towar. Zarówno kobieta, jak i mężczyzna po przedstawionych zarzutach wrócili do domu. O dalszym postępowaniu w sprawie zadecyduje prokuratura, a następnie sąd.
Tarnowski magistrat chce podnieść opłaty za parkowanie samochodów w centrum miasta. Dotychczas godzina kosztowała dwa złote i pięćdziesiąt groszy, a po podwyżce trzeba będzie zapłacić trzy złote i trzydzieści groszy. Zdaniem Urzędu Miasta podniesienie opłat jest konieczne.
Zauważyliśmy, że zmniejszyła się rotacja tych samochodów. Obserwujemy wiele takich przypadków, że ktoś pozostawia samochód rano i przez cały dzień on stoi w tym samym miejscu, a przecież chcemy, żeby miejsce centralne, okolice rynku, Wałowej, Śródmieścia były często odwiedzane. Chcemy przyjechać, załatwić coś i wrócić do swojego miejsca zamieszkania.
Co więcej, urzędnicy postanowili wydłużyć czas, w którym kierowca musi zapłacić za postój. Dotychczas bezpłatnie można było parkować od godziny szesnastej do godziny dziewiątej rano. Nowa propozycja zakłada, że teraz za postój trzeba będzie płacić do godziny siedemnastej.
To już jest postulat samych przedsiębiorców, którzy mówią, że zanika nam ilość klientów po godzinie szesnastej. To jest efekt prowadzenia bezpłatnego parkingu od godziny szesnastej. No więc jeżeli ktoś nie będzie, nie jest zmuszony do zapłacenia, no to pozostawia samochód już być może na całą noc i blokuje w ten sposób dostęp do dla, dla innych, którzy właśnie po pracy, po szesnastej, siedemnastej chcieliby coś załatwić, odwiedzić restaurację czy, czy wybrane, wybrane miejsce.
Ponadto tarnowski magistrat planuje zwiększenie ilości miejsc parkingowych, w tym tych w strefie płatnego parkowania. W sumie ma być ich dwieście dziewięćdziesiąt.
Stworzyliśmy nową ofertę parkingową na około trzydziestu czterech miejsc i poprzez wyznaczenie miejsc postojowych na ulicy Nadbrzeżnej Górnej, tam około dwudziestu miejsc postojowych, to jest akurat obszar, który nie jest objęty strefą płatnego parkowania, w związku z tym uczestnicy ruchu drogowego mogą tam parkować w sposób bezpłatny, ale na ulicy Goldhammera pomiędzy ulicą Wigury a ulicą Sitki, to już w strefie płatnego parkowania, zostało stworzone dodatkowo czternaście miejsc. Przy okazji wprowadzony tam został ruch jednokierunkowy, który pozwolił na lepsze wykorzystanie tego pasa drogowego.
Ale to nie wszystko. Urzędnicy miejscy proponują też wprowadzenie ulg.
Będą duże ulgi, duże zniżki dla posiadaczy karty miejskiej premium, dla posiadaczy karty miejskiej standard, na której jest zapisany bilet okresowy, jak również dla posiadaczy karty miejskiej premium, które też jest zapisany bilet okresowy, bilet autobusowy.
Planowane zmiany mają wejść w życie z dniem pierwszego października. Aby tak się stało, muszą się na to zgodzić jeszcze tarnowscy radni. Debata i głosowanie w tej sprawie odbędzie się trzydziestego maja na najbliższej sesji Rady Miejskiej.
Jest coraz więcej samochodów na ulicach Tarnowa. Jak wyliczył Urząd Miasta, w samym Tarnowie zarejestrowanych jest około pięćdziesiąt sześć tysięcy aut osobowych, a jeśli weźmiemy pod uwagę wszystkie zgłoszone do urzędu pojazdy, liczba ta wzrasta do osiemdziesięciu tysięcy. Do miasta przyjeżdżają też mieszkańcy ościennych gmin. W efekcie okazuje się, że coraz trudniej pozostawić samochód na parkingu, bo miejsc postojowych brakuje. Stąd też ponownie pojawił się pomysł budowy wielopoziomowego parkingu, który mógłby powstać przy ulicy Brodzińskiego, mówi prezydent Tarnowa.
Miasta budują wielopoziomowe parkingi. Czym bliżej samego centrum, to może być bardziej atrakcyjne. Jest takie miejsce przy ulicy Brodzińskiego, tam jest już dzisiaj jednopoziomowy parking. Miasto mogłoby być aktywnym inwestorem i wybudować tam wielopoziomowy parking albo pomóc takiemu przedsiębiorcy, który chciałby to zrobić. Jest taka formuła partnerstwa publiczno-prywatnego. Jeżeli właściciel tego terenu będzie chciał w taki sposób współpracować, to ja jestem otwarty.
Prezydent Tarnowa dodaje, że były już rozmowy w tej sprawie.
Już pierwszą rozmowę przeprowadziliśmy, ale no to jest, to jest duże wyzwanie inwestycyjne i dla samego inwestora, i dla miasta. To mówimy o inwestycji wielo, wielomilionowej.
Na razie nie wiadomo, czy powstanie i ewentualnie ile samochodów mógłby pomieścić taki parking. Jeśli miasto partycypowałoby w kosztach budowy takiego obiektu, zgodę na to musieliby wyrazić też tarnowscy radni.
Zaostrzył się protest fizjoterapeutów. W polskich szpitalach zwolnienia paraliżują oddziały. Sprawdziliśmy, jak wygląda protest w Tarnowie. O sytuacji powiedziała nam Natalia Polak, przewodnicząca oddziału terenowego przy Szpitalu Świętego Łukasza w Tarnowie.
W tej chwili y, y, przeszliśmy do trzeciej części protestu fizjoterapeutów. Pierwszą częścią było y, oddawanie krwi. To było pod hasłem krew fizjoterapeuty. Następnie był strajk włoski pod hasłem nie idziemy na skróty, a teraz trzecia część protestu fizjoterapeutów, który jest przeprowadzany w całej Polsce. Jest to dbamy o zdrowie, kiedy zawodzi. To jest w sensie naszego zdrowia, bo podczas wykonywania naszej pracy fizjoterapeuty niestety często to zdrowie zawodzi.
W tej chwili w Tarnowie większa część fizjoterapeutów przebywa na L cztery z powodu przepracowania.
Jeżeli chodzi o szpital wojewódzki, w którym działa nasz związek, to na oddziale rehabilitacji na ośmioosobową ekipę fizjoterapeutów pracuje w tej chwili tylko dwie osoby. Sześć osób jest na L cztery. Na zakładzie fizjoterapii również dużo osób przeszło na L cztery. Tam zostały trzy osoby chyba z fizjoterapeutów. Masażyści na przykład pracują normalnie.
Zapytaliśmy, co dzieje się z pacjentami, którzy nie mają wykonywanych zabiegów.
Jeżeli chodzi o oddział rehabilitacji, no to pacjenci przebywają cały czas na oddziale rehabilitacji, więc tu jest trochę utrudniona sprawa, bo no, powinni być ćwiczeni codziennie. Natomiast przy takim ograniczeniu liczby fizjoterapeutów nie jest to możliwe. Także nie mają wykonywanych zabiegów. Nie wiem w jakim zakresie, no to już zależy wewnętrznie, jak oni tam to próbują y, zrobić, żeby było jak najlepiej. No natomiast na czterdziestoosobową liczbę pacjentów y, każdy fizjoterapeuta ma pod sobą pięciu, prawda? Więc jak jest dwóch, no to mogą przećwiczyć maksymalnie dziesięć osób na czterdzieści.
Fizjoterapeuci nie wiedzą, ile może potrwać strajk.
Na razie jest takie założenie, że czekamy na reakcję właśnie odgórną i dyrekcji szpitali i, i ogólnopolską, to znaczy ministra zdrowia. No i, i no nie można przewidzieć w tej chwili, ile to może potrwać.
Przypomnijmy, że strajkujący chcą, aby ich płace zostały podniesione do czterech i pół tysiąca brutto dla fizjoterapeutów z tytułem magistra. W tej chwili ich płaca wynosi dwa tysiące osiemset złotych brutto.
Studenci przejęli miasto. W kinie Cinema trzy D rozpoczęły się tarnowskie juwenalia. Maraton filmowy to początek święta tarnowskich żaków.
W dniu dzisiejszym oficjalne rozpoczęcie juwenaliów. To już drugi rok z rzędu podjęliśmy współpracę z Państwową Wyższą Szkołą Zawodową przy organizacji tego wydarzenia. Wydarzenie będzie obejmowało część oficjalną, kiedy to zostanie przekazany klucz do miasta Tarnowa. Będzie później występ stand-upera Wojciecha Pięty, a na deser no, nasza specjalność, czyli maraton. Pierwszy z filmów Hellboy, drugi z filmów specjalnie postaraliśmy się dla studentów przedpremierowo John Wick, trzecia część.
Jak to na juwenaliach bywa, wszystko dla studentów. Kino wynegocjowało ceny na seanse specjalnie na studencką kieszeń.
Cena biletu na całe wydarzenie to tylko dwadzieścia złotych. I to obejmuje i występ Wojciecha Pięty, i dwa, dwa filmy. Udało nam się wynegocjować z dystrybutorem, także jesteśmy z siebie bardzo dumni i mam nadzieję, że się nam uda. W zeszłym roku też była taka cena i tendencja jest dobra.
Przewodnicząca Rady Uczelni Samorządu Studenckiego Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Tarnowie opowiedziała nam, jak studenci zdobędą miasto.
Zaraz po filmie właśnie się udajemy do klubu Blue Velvet na nasze afterparty. Jutro zaczynamy studencką Spartakiadę, na którą zapraszamy wszystkich studentów oraz uczniów szkół średnich. Później oczywiście będzie znowu after w naszym klubie Blue Velvet. W sobotę zapraszamy serdecznie na godzinę dwudziestą do właśnie klubu Blue Velvet na wybory Miss Studentek i Mistera Studentów naszej uczelni. No i oczywiście w niedzielę kończymy naszym wielkim finałowym koncertem. Będzie zagra zespół Enej, Bonson, Denis, nasz zwycięzca piątego Tarnowskiego Przeglądu, zespół Why Not. Także będzie, będzie się działo, będzie fajnie, zapraszam bardzo serdecznie.
Warto dodać, że niedzielny koncert jest zupełnie darmowy dla uczestników.
Wstęp jest bezpłatny dla wszystkich mieszkańców Tarnowa, co jest nowością, jeżeli chodzi o Juwenalia Tarnowskie, dlatego bardzo serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców, nie zabraknie dla nikogo biletów, po prostu ich nie ma.
Dokładne informacje o wydarzeniach juwenaliowych można znaleźć między innymi na specjalnym fanpage'u imprezy.